Oto z holomancją pieśń. Wróć się tam, gdzie z magią każdy za pan brat, aż ci żarufa pójdzie dym.
Tylko nie włócz nigdzie się, albo wnet dołączą cię.
Do rektorskiej kolekcji dusz.
To taki żarcik, rzecz jasna.
Nauki nigdy twe nie pójdą w las, bo z holomancją żyje w nas. Hej, hej, z holomancją!
Witajcie, z tej strony Scorpion, przed wami perfidna potyczka. Torba skradzionych zaklęć Valery. Valera wykradła zaklęcia z każdej klasy i zapełniła nimi twoją talię. Po zagraniu każde z tych zaklęć przywoła losowego stronnika o tym samym koszcie. Okej. Nie będę ukrywał, jest to moje, uwaga, dziewiąte podejście, tak, dziewiąte do tej perfidnej potyczki. Zaraz wam powiem czemu.
Valera kontra Valera!
Zachowaj czujność. Wzajemnie, moja droga. <laughs>
Takie mamy oto karty. W sumie wszystkie drogie. Zostawimy sobie. Bo i tak pewnie w topie. Już chyba z tym gościem grałem, bo kojarzę nick. Przywitamy się.
Cała przyjemność po mojej stronie.
No, przywitasz się czy nie?
Dziękuję.
Patrzę, obserwuję karty. To albo początkujący, albo gościu kombinator, który też jest może taktykiem.
Tak sobie myślę. Muszę zaraz dokonać wyboru.
Zobaczymy.
Będę twoją śmiercią!
No i powiem wam taki myk, że
Dobre zagranie.
a propos pecha, miałem taką sytuację dziewięć razy, osiem właściwie, że no goście mieli takie masakryczne R N G, o proszę, i to się właśnie zaczyna. Mieli tak dobre karty, miniony za to dostawali poprzez czary, no że po prostu jazda, nie? I tu sytuacja się, widzę, powtarza, początek i nie dają możliwości mi się rozwinąć ani nic.
No to do roboty.
Zobaczymy, ile razy jeszcze będę powtarzał. Bo grałem dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut z niektórymi. No i co z tego? Miałem zawsze prawie dwadzieścia życia lub około i musiałem się poddać lub ginąłem.
Zabierzcie mnie stąd!
No i jeszcze dostał takiego miniona, co jak cofa sobie ten czar, jak zginie.
Dziękuję.
Kapelusz dla ciebie i dla ciebie.
Poddaję się.
O, dzięki. Nareszcie. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!